Hejka!
Hejka!
Jak wam jest wieczorek?
Super jest.
Fajnie.
No.
Dzięki za serduszko. I jakie plany dzisiaj macie grilla, tak?
Nie widziałeś zdjęcia na WhatsAppie?
Z ilu temu?
No sprzed chwili, zobacz, nawet jakbyś miał się zresetować, zobacz.
Zobacz, musisz to zobaczyć.
Ale ja mu wysłałam tylko zdjęcie stąd.
Bo na dole jest takim małym napisem napisane.
Ale to się nie gniewasz.
Ale możecie gadać tylko 10 minut.
Nie, no co ty?
O, widzę, zajebiście.
Co?
Zajebiście widziałem, no, no, no. Fajnie.
Tutaj to pisze na dole.
Później ci wyślę więcej zdjęć.
No.
Nie, ja zrobię większy rysunek.
Co tam słychać?
Hejka. Tyle co się odpaliłem, byłem u fryzjera.
No pięknie.
No i wybieramy okularne dzisiaj. Hejka Jagódka. Nie wiemy, czy te, czy te.
Nie, te co miałeś. O.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dzień dobry wszystkim. Wszyscy czekają, żeby
Wampir energii, czemu jesteś w szoku?
Ej, ale w ogóle jak Ewelina odpaliła live'a, to się tak cicho zrobiło, nie?
Jak cicho, poczekaj, ja się odpalę, bo robię projekt.
Witam, witam serdecznie. Cześć, Agusia.
Zaraz się będziemy wszyscy witać. Jest tak gorąco.
Chodź, zrobimy coś.
Gorąco?
No?
U ciebie też jest taki gorąc?
Nie, było ciepło do południa, później się wiało, a teraz jest, uspokoiło się, jest super i w ogóle nie ma komarów, nie?
Dzięki, Trampek. Aha, to tutaj jest, słuchaj, 40 stopni, nie?
My tym razem naprawdę siedzimy w krzakach.
Gołą dupą
A, siedzimy w krzakach, słuchaj. Ewelina siedzi w krzakach.
No. Chodź, zrobimy sobie jedną bitewkę i tam ci nie będę przeszkadzać.
Dobra, spoczko.
Ale musisz mi dać znać, jak się wiesz, co zadzieje.
Wiesz co, nie wiem, czy coś się zadzieje, bo ja nie mam nawet takiego planu, słuchaj, bo dzisiaj chciałem pogadać, wiesz co, o...
Bozie spontany to wychodzą, wiesz. Nie ma komarów.
Słuchaj, zawsze tapujcie też ładnie w ekran, słuchajcie. Dziękuję, Bubunia. Moja super gwiazdka, to dziękuję. Słuchajcie, promocja razy 3.
Promocja razy 3. Hej, Rognarku.
Razy 3, żeby nie było, że nie mówiłem, słuchajcie, bo później jest, że ja wam nie powiedziałem.
Litka, powiedz mi, czemu jestem fałszywa, no?
To jest chyba moja wykładowczyni, bo ma też...
Nie, nie. Fałszywy to jestem ja, a Ewelina tylko czasami. Dziękuję bardzo, Alice.
Pierwszy prezenty razy 3.
Razy 3. No, tak,
Znów nas zgniecie, nie?
Babunia i Alice, dziękuję bardzo.
Wiecie, weszło.
No popatrz.
Mnie cię trzeba ściągnąć.
Dziękuję.
No.
Dzięki,
Ej, ktoś wysłał skrzynkę?
Moje super gwiazdki.
No, wysłał skrzynkę, ja też wam wyślę skrzynkę.
Dzięki bardzo. Ja teraz, zaraz się będziemy wszyscy witać, słuchajcie, bo tu jest. Miecia, a później chodź tutaj, odbij. Dziękuję, Syla. Dzięki. Miecia, później chodź tutaj, musisz odbić członka razem z Agnieszką. Kate, hejka.
Dobra, ja też wysyłam skrzyneczkę, będzie za 2 minutki.
Litka, masz coś do mojego czatu, to się goń.
Hejka, hej.
Skargi wniosków.
Dobra. Litka jest już zbanowana.
O. Uwaga, Litka!
Już nieosiągalna. Ty nie rób tak, bo psy nam tutaj szczekają obok.
No. Dziękuję, Marazm, dziękuję bardzo.
Została już nieosiągalna, ta Lidia została zbanowana.
Ja was też kocham.
Nie podoba mi się to, kurwa, muszę to jakoś tak zrobić. Właśnie.
Pracuj, pracuj.
Bo ja dla ciebie więcej.
Jakiego masz
Oni później będą, wiesz co, barkę śpiewać u mnie.
Słuchaj, a mówią, że Poznań do miasta, a psy dupami tutaj u nas czekają.
Oho, zaczyna się.
Poznań, miasto doznań.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Szakuś, za skrzyneczkę.
Hejka. Włączaj. Nie mogę teraz włączać suwa.
W Sosnowcu konie na plecach gwizdają. Dziękuję, Paweł, dziękuję, Ewelinka.
Na palcach, nie na plecach, kurwa. Na palcach.
Aha.
O, Alice bardzo ładnie tutaj. I do kiedy tam jesteście, Ewelina, w ogóle?
Dziękuję, Miecia. Słucham?
Do kiedy tam jesteście w ogóle?
Do niedzieli.
A, no to dopiero jest drugi dzień. To jutro będzie bolała głowa, tak?
Nie, dzisiaj mnie nie bolała, tylko mnie suszyło, wiesz?
No to mnie dzisiaj trochę bolała, ci powiem.
No przestań.
Bo miałem tylko ognisko.
Taką to jeszcze w lodówce.
Ja dzisiaj Jagódka.
Tylko
W Poznaniu, w Poznaniu.
Mnie dzisiaj głowa bolała rano trochę. Dzięki, Jagódka. Dziękuję.
Co by ci za to wysłać? Kurwa, majątek, nie wiem.
Ale swoje nie jesz.
Życie se ułożę.
Z mojej, bo tamta była na 3 minuty, a teraz moja była pierwsza, bo moja na 2 minuty.
Dwie, dzięki.
Tak.
Cicho.
Tak, ode mnie zgarnąłeś.
Ja dwie.
Co tam szpącicie? Oho, bardzo chcecie obronić te swoje 5
37 barkę śpiewamy. Niech ktoś włączy na którymś tym.
Nie ma problemu.
O, witamy Agnieszka w końcu na pokładzie. Witamy Agnieszka, odbierz członka ładnie.
Super, Aniu, baw się, po to jest.
Pusta była. Życia se nie ułożę.
Baw się, Aniu.
O, cześć Agnieszka, witamy.
Bo była mniejsza, dlatego.
Hejka, dziękuję. O, bardzo ładnie.
Ja ustawiłam 300. O ty kutasie.
I witać i możecie wracać. Cześć Miecia, kochanie. Mam nadzieję, że
A, rzutkiewko, kurwa, serduszko.
Hejka Patty, siema.
Przerabiasz moje zdjęcia.
Zbiórka klasowa jest, tak? Zaraz będzie zbiórka klasowa, będzie, tak, będzie.
Bawcie się, bawcie.
Bo jak będzie to ekran.
Weekend.
Hejka Ewa.
Dziękuję Rudziele, dziękuję Aniu.
Masz. Nawet
Dziękuję.
Cicho, na trzy palce pojadę, żeby było szybciej.
Dzięki Ewa za serduszko.
Czekaj chwileczkę.
Słuchajcie, kto dzisiaj coś pije, czy kto dzisiaj siedzi w domu? Cześć, dzięki Klaudiusz. Hejka, ciebie też fajnie.
A Jessie?
Cześć Baklize.
O, Jessie robi live'a z domu? A to ja nie wiem, wiesz, serduszko mi nie ma na tej imprezie.
O, dziękuję. Dziękuję, Miecia. Dziękuję. Moja kochana.
Z domu, bo mi piszą, że robi live'a z domu. Ale on powiedział, że on nie będzie robił żadnej DJ.
Co się stało, Ewelinka?
Nie, bo ta DJ-ka, co miała grać na dzisiejszej imprezie, robi live'a z domu, wiesz?
Klaudiusz. Jak robi live'a w domu?
Chyba poza.
Dobra, Boziu, bo my będziemy barkę śpiewać, wiesz? To trzymaj się, słoneczko.
Dobra.
Ja tam później
Boże wam dla was.
A tu na live.
Miło, pa, hejka.
Kocham cię, pa.
A to też
Też, popatki. No, zbiórka klasowa.